Zwycięzca w kategorii turystyka transgraniczna i międzynarodowa. Czesko-polski single track Pod Smrkiem w Górach Izerskich.
Single track, czyli jednokierunkowa ścieżka rowerowa, jest ewenementem w skali światowej, a tutaj ten, który odwiedziliśmy, to jest pierwszą ścieżką rowerową tego typu na kontynencie.
Single tracki są szczególnie fajne dla każdego rowerzysty. I najlepsze z nich jest to, że może się na nich bawić świetnie każdy, zarówno taki zaawansowany rider jak ja. Jednocześnie mogą przyjechać osoby z dziećmi, z rodzinami, które jeżdżą jedynie rekreacyjnie.
Tu są doskonałe warunki do sportów rowerowych. Nie ma żadnych przemysłów, jest dobry dojazd, dobra komunikacja. Jesteśmy w trójkącie trzech państw. Czechy, Niemcy i Polska mają tu równie blisko.